Moi drodzy, dzisiaj Ewangelia przedstawia nam taką sytuację. Otóż przychodzi do Pana Jezusa kilku uczonych w Piśmie, takich bardzo mądrych ludzi, i pytają się Go: Panie Jezu, które jest najważniejsze Boże przykazanie? Mamy 10, może pierwsze, że jest tylko jeden Pan Bóg, może piąte, nie zabijaj, może czwarte, czcij mamę, tatę. To jeżeli jedno jest najważniejsze, to reszta może jest mniej ważna. Może reszty nie trzeba tak wypełniać. I wiecie co, moi drodzy, Pan Jezus odpowiada na to pytanie? Mówi do nas tak. Pierwsze jest: słuchaj, Izraelu. Pan jest Bóg nasz, jest jedynym Panem. Pan Jezus mówi, że najważniejsze przykazanie to jest słuchaj, Izraelu. W języku hebrajskim brzmi ono Szema Izrael. Szema, czyli takie sz, jak powiew wiatru. Słuchaj, Izraelu. Najważniejsze przykazanie to otwórz swoje serce na Słowo Boże. Moi drodzy, tak sobie myślę, że w czasie Wielkiego Postu to Słowo Boże właśnie zaprasza nas do tego, abyśmy starali się otworzyć nasze serca na słuchanie. Słuchaj, Izraelu, słuchaj Słowa Bożego.